Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden, a to będzie unboxing paczki z Demilitar.pl. Teraz pokażę wam taki fajny patent. Żeby otworzyć paczkę i nie uszkodzić zawartości, możemy sobie wziąć nóż w ten sposób i nawet nie tą ostrą krawędzią przejechać taśmę. Tutaj zabezpieczenie. Trochę folii i jedziemy po kolei. Nóż do rzucania pirana kabawi. Niezaostrzony. Będzie recenzja. Więcej o tym, dlaczego taki nóż wybrałem, jak i o samym nożu, będzie w recenzji. Kupiłem sobie bandamkę. Kolejna pierdoła. Po bandamce mały bełt. Będę robił jakąś taką zabawkową kuszę, więc taki zabawkowy bełt mi się przyda. I ostatnia rzecz to jest schrade o oznaczeniu sch501. Jak widzicie, mój nóż składany folder już trochę jest po 10 latach złochany, więc pomyślałem, że może czas na nowy nożyk. Ok. Pudełko jak pudełko. Piękny napis China. Jest jakiś tam instrukcja obsługi. No i sam nożyk. Prezentuje się tak. Jeszcze takie małe ostrzeżenie, że produkt zawiera jakieś chemikalia, które w stanie Kalifornia są uważane za jakieś tam są przyczyną raka. <laughs> To tak. Pozytywnie na dzień dobry. Ok. Całkiem ok. Recenzja noża też będzie.
Od dzisiaj zacznę go nosić i jak trochę go poużywam, będę miał jakieś zdanie, to wtedy na pewno coś więcej o nim powiem. Teraz możecie go sobie zobaczyć. Mniej więcej taki. Okej, może wrażenia z odpakowania paczki. Paczka była zabezpieczona bardzo fajnie, trochę tych bąbelków, wszystko było zapakowane, nie ma się do czego doczepić. Czas realizacji też ok. Jedyna rzecz, do której się mogę przyczepić, to taka, że ja odbieram przesyłki w swojej firmie, na adres firmy i w formularzu Demilitar nie było gdzie wpisać nazwę firmy, musiałem wpisać swoje nazwisko. Napisałem informację o tym, że przesyłka musi przyjść na firmę w uwagach do doręczenia, ale kurier nie dostał takiej uwagi, tam gdzieś musiał dzwonić, mnie szukać, więc to może na minus. Ale mnie znalazł, więc też nie było z tym żadnego problemu. Dlaczego Demilitar akurat? Znalazłem u Pirana w jednym z filmów, tu wam gdzieś podlinkuję, jest kod rabatowy 10%. Ten kod jest jeszcze aktualny przez jakiś czas, więc sobie zajrzyjcie na ten film, jeżeli jesteście czymś zainteresowani. No i 10% to zawsze 10%, wysyłkę też miałem darmową, więc nie było tak źle. To wszystko na dziś. Jeśli podobał wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie ominęły was kolejne. Zapraszam was też na mojego Facebooka, gdzie można śledzić postępy w moich na przykład garażowych pracach, a czasem, tak jak dziś, dowiedzieć się o jakichś ciekawych promocjach, rozdawnictwach. Dzisiaj wrzuciłem taki link, można go tam, jak wejdziecie, to zobaczycie, co z nim można zrobić. W każdym razie można wygrać dwie mory, jakieś krzesiwo i jeszcze parę jakichś innych takich survivalowo-bushcraftowych gadżetów. Nie jest to mój konkurs, a jedynie coś, co znalazłem w sieci, postanowiłem się z wami podzielić, więc dzięki za uwagę i do zobaczenia na szlaku.